Myślę, że czas jest właściwy i możemy zacząć. Serdecznie witam Państwa na naszej kolejnej odsłonie seminarium w cyklu Miłość, Małżeństwo, Rodzina w czasach zmiany. Bardzo się cieszę, że Państwo przyszliście na to seminarium i mam nadzieję, że nie lista obecności była głównym motywem kierującym Wasze kroki w ten mroźny poranek właśnie na nasze spotkanie. Przede wszystkim bardzo się cieszę, że nasze prelegentki zgodziły się przyjąć zaproszenie. Serdecznie witam panią doktor habilitowaną Mariolę Bieńko z Uniwersytetu Warszawskiego, która jest socjologiem, i panią doktor Annę Czyżkowską, która z kolei jako psycholog, terapeuta i seksuolog dopełni nam całości. Jest z naszego uniwersytetu, pracuje na Wydziale Studiów nad Rodziną i w Instytucie Psychologii. Pozwolę sobie też przywitać moje koleżanki. Witam panią profesor Marię Sroczyńską i doktor Martynę Kawińską, w pierwszej kolejności właśnie te panie, ponieważ one razem ze mną są współorganizatorkami tych seminariów, a jest to już kolejne z cyklu, o czym za momencik słówko powiem. Witam także moje koleżanki z kolegów, wykładowców razem ze studentami. Bardzo się cieszę, że zechcieliście Państwo tutaj razem ze studentami być. Natomiast tak, najpierw dwa słowa o seminariach. Sam pomysł powstał w zasadzie z inicjatywy studentów, bo to oni na pytania, o czym jeszcze chcieliby rozmawiać na wykładach, podsuwali na moich zajęciach tematy, które stricte wpisały się w taki cykl: miłość, małżeństwo, rodzina i wszystkie zmiany, których ta miłość, małżeństwo i rodzina rzeczywiście doświadcza, spotyka. I pomyślałam, że to rzeczywiście dobry pomysł, a w rozmowie z profesor Marią Sroczyńską niewiele było trzeba, by pomysł wszedł w życie, powiedziałabym w trybie na cito. Zaprosiłyśmy do współpracy panią doktor Martynę Kawińską z pracy socjalnej, gdzie przecież rodzina to temat kluczowy. I tak powstał taki cykl, gdzie najpierw w pierwszym spotkaniu mówimy o relacjach tak dość ogólnie, potem mówimy o relacjach w bliskich związkach, małżeństwo, związki partnerskie, a potem mówimy o relacjach rodzice-dzieci. I te spotkania udaje nam się prowadzić, obliczyłam, od dwa tysiące szesnastego roku, więc dość długo i w takich właśnie trzyetapowych cyklach spotkań. Natomiast to, co charakterystyczne, na tych spotkaniach rzeczywiście nie brakuje nam studentów, stąd ja pozwoliłam sobie nawet dzisiaj zaryzykować i zarezerwować tę właśnie aulę, bo pomyślałam, ilu studentów jest dziś na moich zajęciach, a jakbyśmy chcieli zaprosić innych, to się okaże, że niezręcznie będą musieli siedzieć na schodkach.
Stąd pomysł, żeby to było właśnie tu, choć pani profesor Mariola Bieńko, jak się o tym dowiedziała, to mówi, a gdzież tam o intymności w takiej auli? Mam nadzieję, że się uda. Natomiast jest to spotkanie, które może trochę przypomina typową konferencję, ale nie o to nam chodziło, żebyśmy tutaj mieli taki model typowo konferencyjny. Bardzo chciałyśmy jako organizatorki, żeby to wyglądało w ten sposób, że mamy fachowców. Mamy socjologa, mamy psychologa, mamy terapeutę. Tym razem udało się mieć dwa w jednym. W wypadku pani doktor to się akurat wspaniale sprawdziło. I chciałyśmy, żeby po tym, jak studenci, jak słuchacze dowiedzą się o kwestiach w takich kategoriach naukowych związanych z intymnością, z miłością, z bliskimi związkami, z rodziną, to żeby potem był taki czas, kiedy oni będą mogli zadawać pytania. Tak spontanicznie, tak zwyczajnie, tak bez takiego typowego etosu, który jest charakterystyczny dla konferencji. I to nam się do tej pory udawało, więc mam nadzieję, że uda się także i tym razem. I pomysł organizacyjny w związku z tym jest taki, że mamy też tylko dwie prelegentki, a to pozwoli mieć więcej czasu na dyskusję i pytania. Tego nam zawsze brakowało. Już wiedziałyśmy, że pora kończyć, a tymczasem jeszcze były osoby, które chciały zadać pytanie i potem nam o tym mówiły. I brakowało nam zawsze w trakcie przerwy, żeby unikać takich sytuacji, gdzie w trakcie, kiedy ktoś mówi, nagle blisko setka studentów wstaje i wychodzi, bo oni właśnie zaczynają kolejny wykład i nie mogą już zostać, chociaż wierzymy, że pewnie by chcieli. Stąd pomysł organizacyjny jest taki, że około godziny jedenastej, jedenastej piętnaście, tak jak zwykle mamy przerwę w grafiku zajęć, tak i tutaj także tę przerwę będziemy mieli, tak żeby ci, którzy muszą od jedenastej trzydzieści być na innych zajęciach, mogli na te zajęcia pójść. Natomiast moja ogromna prośba do Państwa, abyście jednak postarali się o zgodę wykładowców z kolejnego wykładu i abyście mogli zostać na tej drugiej części, bo po przerwie to będzie właśnie ten moment na zadawanie pytań, na dyskusję, na to, żebyśmy sobie mogli porozmawiać o tym, co dzisiaj młodzi ludzie myślą o bliskich związkach, co ich trapi, o co chcieliby zapytać, a gdzież pytać, jak nie u tych, którzy się na tym znają. Pani profesor Mariola Bieńko od lat prowadzi badania nad intymnością, nad bliskimi związkami, związkami małżeńskimi, zajmuje się rodziną, ale także zajmuje się zmianami, które tej intymności dotyczą, więc jest na bieżąco z wynikami badań, jeśli chodzi o socjologię. Wiele z tych badań sama przeprowadza w zespole, więc to jest wysoka klasa badawcza Uniwersytetu Warszawskiego. Pani doktor Anna Czyżkowska także zajmuje się psychologią miłości, bliskością, jest terapeutą, pracuje z parami.
Jest także seksuologiem. Pani profesor też zajmowała się kwestiami seksualności i edukacji seksualnej. Więc tak naprawdę mamy fachowców najlepszych z najlepszych, z czego się bardzo cieszę, bo na obie panie, powiem szczerze, polowałam tak co najmniej rok, żeby się wpisać z pomysłem w ich bogaty grafik spotkań i bardzo się cieszę, że opowiedzą nam o tym, na czym się naprawdę bardzo dobrze znają. Więc gdzie pytać, jak nie tu? No gdzie pytać, jak nie tu? Więc mam nadzieję, że starczy Państwu odwagi. Ja też prosiłam wcześniej studentów, tych, z którymi mam zajęcia, żeby w razie obaw wysyłali te pytania do mnie i ja je będę zadawała, więc też mam kilka pytań, ale ja tak w ostatniej kolejności, że tak powiem, zostawię miejsce najpierw dla studentów. Te pytania będą po przerwie. Natomiast tak, mamy kamery i rzeczywiście spotkanie jest nagrywane, ale nagrywane są panie prelegentki, które potem będą to autoryzowały. Natomiast proszę się nie obawiać nagrań w trakcie zadawania pytań. Mamy to już ustalone, że nie będą filmowani studenci, choć chyba ktoś sobie może bardzo życzy, to proszę <laughs> zgłosić, sfilmujemy. Natomiast zamiast pytania nawet nie będzie głosu, tylko pojawi się potem na nagraniu tabliczka z pytaniem. Także pytanie będzie, a będzie nagrana sama odpowiedź. Gdyby ktoś się krępował, to, to proszę się nie krępować. Gdyby były wątpliwości, można napisać pytanie na kartce, gdzieś mi tam na przerwie wcisnąć w rękę i ja też to pytanie mogę zadać. Nie przedłużając, zapraszam do zabrania głosu panią profesor Marię Sroczyńską, współinicjatorkę tego wydarzenia, która na każdym z tych spotkań była obecna i także ma ogromną wiedzę, jeśli idzie o małżeństwo, o rodzinę i kwestie związane z intymnością.